Mamy już nabrane oczka na naszej taśmie i mamy ich jedenaście. Trzy oczka brzegowe po prawej stronie, pięć oczek, na których będziemy robić wzór i trzy oczka brzegowe po lewej stronie. W tej chwili zrobimy sobie tak jakby rząd parzysty oczek, ale już będziemy pamiętać, że oczka brzegowe będziemy przerabiać zawsze na prawo. I teraz przydadzą nam się markery, żeby zaznaczyć, gdzie oczka brzegowe się kończą. Oczywiście można pamiętać, że zawsze pierwsze trzy to oczka brzegowe, ale markery znacznie ułatwiają pracę. Przerabiamy i teraz uwaga, oczko pierwsze, żeby nam ślicznie wyglądało, jest przerabiane w dość specjalny sposób. Nitka idąca z kłębka ląduje przed drutem. Wbijamy się tak, jakbyśmy chciały zrobić lewe oczko i nitka jest zdejmowana bez przerabiania. Oczko jest nieprzerobione, nitkę normalnie układamy już za drutem. Na wszelki wypadek jeszcze raz. Nitkę przekładamy sobie przed drut, wbijamy się tak, jakbyśmy chciały przerobić lewe oczko, ale go nie przerabiamy, tylko zdejmujemy to oczko i dalej robimy na prawo. To są moje trzy oczka brzegowe. Wkładam marker, przerabiam pięć oczek na lewo, pięć oczek, które będą stanowiły dla mnie podstawę wzoru. I znowu marker, bo doszłam do oczek brzegowych i przerabiam trzy oczka na prawo. Oczko brzegowe na końcu jest przerabiane na prawo, tylko początek robimy tak egzotycznie, bez przerabiania. Teraz jesteśmy już gotowi, żeby zacząć pracę ze schematem wzoru.